Cześć, witam Cię w kolejnym filmie. Wróciłem z wakacji i mam parę rzeczy do pokazania, co zrobiłem, co po coś zrobiłem, już widzicie. Coś urosło. Ciekawostki są różne nowe. Na przykład Passiflora, Bryonioides, czy jak ona tam została przesadzona. I nawet, spójrzcie, nie wiem czy to, o, widać dobrze. Widzicie? Ma pąk. Jest to jadalna passiflora, z tego co wiem. Jeszcze z ciekawostek. Wróciłem, również przesadziłem passiflorę, dwie w doniczce. Tą niebieskawą i Constance Elliot. Ale nie tyle co przesadziłem, bo zobaczcie. Widzicie to? Jeden owoc. Drugi owoc większy, to jest Constance Elliot. I trzeci owoc jest na Cerueli, czyli ona chyba się niebieskawa nazywa. Takie ładne kuleczki już. Ciekawe, czy to będzie puste, czy to będzie jadalne, dobre. Nie wiem, okaże się. Jeszcze jedna ciekawostka. Granat w gruncie, którego sadziłem na filmie. Spójrzcie. Widzicie? Pyk. Dwa. I największy. Trzeci. Są to kwiatuszki, to znaczy pąki kwiatowe. Kwiatki dopiero będą. No i co? Idziemy dalej. Pokażę Wam jeszcze, co przywiozłem, bo przywiozłem parę roślin z Chorwacji. Bo byłem na wakacjach w tym czasie, co filmów nie było. Jak widać, opuncje figowe, różne. Nie tylko figowe, bo to jest figowa tam i tam. Pozostałe szczerze nie wiem. Jak wiecie, co to jest, możecie mi napisać. Jeszcze taka. Trzy takie jak ta. I tu jeszcze jedna ta bardziej niebieska. Tu dostałem jakiegoś sukulenta, tu ukorzeniam sukulenta. A i jeszcze przywiozłem takiego samego kaktusa jak ten. Chyba takiego samego. On ma dwa człony, więc jest głęboko wsadzony dość.
No i pokażę wam jeszcze tu albicję, jak podrosła. Akuminata ładnie idzie, oj, bardzo ładnie. Widzicie jej pień? Nie dojdę tam teraz, bo mam tu opuncję. No i przywiozłem jeszcze tutaj figę. Jedną, drugą, wszystkie są, się ukorzeniają. Drugą, trzecią, czwarta. Z tej chyba nic nie będzie, bo widzę, że uschła. I piąta. Rozmaryn, bo bardzo ładnie pachniał, więc pożyczyłem gałązki. I do obiadu, i do posadzenia. Zobaczymy, może się ukorzeni. Tu sukulent, który widzę, że chyba się nie przyjmie. I jeszcze taki sukulent fajny. No i oliwkę z piętką. Składa listki, bo no nie ma korzeni, pewnie wszystkie straci. Zobaczymy, jak się ukorzeni, to się ukorzeni. A jak nie, to nie. I tyle. Mogę wam jeszcze pokazać, że ukorzeniłem białą brugmansję. No i co? Kolejna rzecz. Idziemy do cykasa. Ten cykas kupiony w tamtym roku i zresztą jeden z popularniejszych filmów na moim kanale. Jeszcze nie puszcza nic. Ale mój cykas, którego mam od jakichś 5-6 lat, tak mniej więcej, jak widzicie, już puszcza. Na razie widać trzy liście. Widzicie? O, widzicie. Ale zobaczcie. Od 2 lat widziałem, że są takie malutkie szyszunie tu rosną. I zastanawiałem się, czy aby na pewno nie są to odrosty. 2. I tu jeszcze trzecie się robi. Nie wiem, czy widać, nie widać. O, widzicie? Widzicie, tutaj. No i jak widać, po 2 latach oczekiwania <laughs> wypuszczają listki. Mega śmiesznie to wygląda. Tam nawet 2 liście, ten widzę na razie jednego. Oczywiście ich nie oddzielam. Zobaczymy, jak to będzie rosło. I najciekawsze. Zakwitła strelicja. Wielki kwiat. Musicie mi uwierzyć. Składa liście, bo jest w słońcu teraz i tak ma to dość małe słońce. Ale myślę, że wystarczająco, skoro kwitnie. <laughs> Zobaczcie. Jaki piękny kwiat. Ale kwiat kwiatem. Tylko pytanie, Co to jest? Czy to są dwa pąki w jednym? Tak wygląda. Zobacz, jaki proszek ma na sobie. Tak to wygląda. Z tego co wiem, one puszczają 5 takich tur, czy 4, albo 5 jakoś tak. Takich tur po 3 pomarańczowe i jeden fioletowy. Fioletowy, niebieski, nie wiem w sumie. Więc to jeszcze musi puścić jednego i jeszcze 4 takie powinno wypuścić. A to? Nie wiem co to. Zobaczymy, okaże się. No i dobra. Wrócę jeszcze na chwilę do cykasa, wam pokażę. No i co? I to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!